Czas na sto sześćdziesiąty szósty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Marquis prosi Beatriz, by opuściła La Promesę. Lope przyznaje się przyjacielowi, że jest zakochany w Marii. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto sześćdziesiątym szóstym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Zobacz zdjęcia z serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto sześćdziesiąty szósty we wtorek, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto sześćdziesiątym szóstym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Marquis prosi Beatriz, by opuściła La Promesę. Candela i Simona jedzą kolację z nauczycielem. Rozmowa na temat sztuki kulinarnej przybiera nieoczekiwany obrót. Lope przyznaje się przyjacielowi, że jest zakochany w Marii. Caro dziękuje Janie za wsparcie i dobrą radę. Pan Orengo, na prośbę Simony, rezygnuje z udzielania lekcji.